Witają Państwa bardzo serdecznie Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Przed nami mecz towarzyski reprezentacji narodowych. Może więc zobaczymy jakieś nowe twarze albo nowe pomysły na ustawienie zespołów.
Dzisiaj zobaczymy, jak Australia gra przeciwko Brazylii. Zapraszamy na mecz, na który z niecierpliwością czekają zarówno kibice obu reprezentacji, arbitrzy i sami zawodnicy.
To niezapomniane przeżycie dla każdego zawodnika.
Dzisiejszy skład Australii na Państwa ekranach. Trener postawił na dość bezpieczne 4-4-2. Czym się charakteryzuje to ustawienie?
Jest elastyczne i pozwala wpłynąć na każdy sektor boiska, a obrońcy mają dobrą asekurację ze strony pomocników. Piętą achillesową mogą być kontrataki po skrzydłach.
W grę o zbliżonych regułach do piłki nożnej grano w Chinach już 2300 lat temu, za czasów panowania dynastii Han. Nazywała się Tsu Chu i wykorzystywano w niej skórzaną piłkę wypełnioną pierzem.
Również z Chin pochodzi pierwszy zapis dotyczący piłki. Odniesienia do tej gry znaleziono w pismach datowanych na drugą połowę V wieku naszej ery.
Thank you. Enjoy the game.
A oto i skład reprezentacji Brazylii na dzisiejszy mecz. Widzimy ich ustawienie 4-3-3 z tradycyjnymi skrzydłowymi ustawionymi dość wysoko.
Tak, spodziewam się, że środkowy napastnik będzie stanowił oś ataku. Będzie miał za zadanie przyjąć piłkę, utrzymać ją przy nodze, dopóki nie otrzyma wsparcia. Wtedy uruchomi którego Ze skrzydłowych i sam wbiegnie w okolice 5. metra.
Australia rozpoczyna to spotkanie. Pierwsze kopnięcie. Trent Sainsbury. Tom Rogic. Przeciwnik chce wymusić błąd. Aaron Mooy. Próbował, ale nie udało się. Neymar prostopadle. Jest przejęcie i mają szansę. Matthew Leckie. Ney, świetny przegląd pola. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Ależ była sytuacja na strzelenie gola. Szkoda, spalony. Aaron Mooy. Aziz Behich. Przechwyt, ale nie opanował. Neymar. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. No, z tego miejsca można strzelać. Dogranie na bliższy słupek. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Ruszyli teraz groźnie do kontry. Prostopadłe podanie, będzie groźnie. No, wyglądało groźnie, ale nie wyszła im ta kontra. W ostatniej chwili przejęli. Dobre podanie minęło linię obrony. No niestety, kieruje piłkę do własnej bramki. Co zrobić? Niefortunnie posłał piłkę do własnej bramki. To nigdy nie jest przyjemne, ale musi się otrząsnąć i grać dalej. No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. Muszą się zebrać po tej utracie bramki samobójczej. Aaron Mooy. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Matthew Leckie.
Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Prostopadłe podanie Neymara. Nie ma wątpliwości, mamy rzut karny dla reprezentacji Brazylii. Sędzia pokazał żółtą kartkę. Na powtórce widzimy wyraźnie, że był tutaj faul. Wspaniale broni!
Kapitalnie popisuje się teraz bramkarz. Karny to zawsze jest loteria z ogromnymi szansami na sukces, ale jednak zdarzają się wpadki, nawet najlepszym.
Wejście obrońcy, jak zareaguje arbiter? Żółta kartka dla reprezentanta Brazylii.
To pomoże ostudzić trochę temperamenty. Słuszna decyzja arbitra. Będzie wrzucać w pole karne z nadzieją, że któryś z kolegów dojdzie do pozycji strzeleckiej.
Ryzykownie, ale udanie. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane, nie ma głupich strat. Teraz Brazylijczycy w ofensywie. Neymar. Dobra okazja. No można powiedzieć, że strzelał Panu Bogu w okno. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Bardzo dokładnie, wprost za plecy obrońców. I piłka wybita do przodu. Szansa! No tak, żenada, naprawdę żenujące uderzenie. Robi się niebezpiecznie. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę.
Fourth official has indicated there will be a minimum 3 minutes of added time.
Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Uderzenie w stronę bramki. Można powiedzieć, że to ciekawy, towarzyski mecz. Jednobramkowa przewaga i kto wie, czy tak już nie pozostanie.
Zgadzam się, obie reprezentacje grają bardzo ostrożnie, więc może tak się...
Australia rozpoczyna to spotkanie. Pierwsze kopnięcie. Grę po przerwie wznawiają Brazylijczycy. Akcja skrzydłem. Ciekawe, jak to wykorzystają. Mają wrzut z autu pod polem karnym rywala. Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić? No, nie ma bramki. Mało brakowało.
Ładnie uderzył technicznie, z tej odległości nie powinien się pomylić, ale jednak minimalnie niecelnie.
Ale bramkarz będzie szybszy. Ciekaw jestem, jak oceniłbyś grę Neymara w pierwszej połowie. Brawa dla sędziego. Przywilej korzyści. Brazylijczycy wciąż przy piłce. Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. Tom Rogic. Jamie McLaren. Out dla Australii. Grał naprawdę doskonale. Teraz trener daje mu odpocząć.
Owszem, dał nam dziś prawdziwy pokaz swoich umiejętności.
Massimo Luongo.
Strzela! No nie, nie wierzę. Bramkarz nawet nie musiał interweniować.
Uderzenia z woleja do łatwych nigdy nie należą, ale tutaj zupełnie źle ułożył stopę. Sam wie, widać po jego minie, że powinien to zrobić lepiej.
Mark Milligan. Neymar. Gwizdek sędziego i rzut rożny dla Canarinhos. Prowadzą i trener teraz daje pograć zawodnikowi z ławki. Neymar z rzutu rożnego. Oddaje strzał. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. W ataku Brazylijczycy wzdłuż bocznej linii mają tam sporo wolnej przestrzeni. Uderzenie. No i jest rzut rożny dla reprezentacji Brazylii. Neymar dośrodkowuje z rzutu rożnego. No i atak spalił na panewce. I znów rzut rożny. Neymar z rzutu rożnego. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Neymar ostatnio gra naprawdę dobrze.
Tak, stanowi mocny punkt zespołu.
Mierzona piłka wprost za plecy obrońców. Muszą spróbować jeszcze raz, z tego już nic nie będzie. Prostopadle, udanie. Jest szansa na groźną akcję. No strzela! Ach, ależ dobrze zapowiadał się ten rajd.
Brawa dla bram...
Ewidentny błąd bramkarza, podanie prosto do rywala. Ach, imponuje dzisiaj tymi podaniami.
Matthew Leckie.
Może teraz zrywa się doping kibiców. Wiedzą, że to jedna z ostatnich szans na wyrównanie.
Zagranie po skrzydle, dobry początek akcji. W pole karne dogrywa Neymar. To było ładne dośrodkowanie, ale niestety niecelne. Ostatnie minuty mogą być naprawdę ciekawe. Mecz wciąż nie jest rozstrzygnięty. Brazylijczycy mają piłkę.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes added time.
A do końca regulaminowego czasu gry pozostała już tylko minuta. Znakomitym wybiciem zażegnał niebezpieczeństwo. Brawo! No i mamy koniec tego spotkania towarzyskiego. Rywale zostali pokonani różnicą jednej bramki.
Zwycięzcy wykorzystali nadarzające się szanse i jest efekt.
A jak oceniłbyś ten występ Neymara?
Na szczęście dla niego koledzy spisali się dziś znacznie lepiej. Zespół wygrał, ale on nie miał w tym żadnego udziału. Był kompletnie niewidoczny.
Australia rozpoczyna.